Powiedzcie mi, że to jest tylko takie tymczasowe i na chwilę. To wykonanie zwróciło moją uwagę. Jesteśmy na wzgórzu Świętego Wojciecha przy kościele karmelitów, gdzie właśnie odbywa się remont. I tak jak wspomniałem na początku, mam nadzieję, że to jest tylko tymczasowa konstrukcja. Zwróciłem na nią uwagę już jakiś czas temu, kiedy początkowo zrobiono tylko taki, dobudowano dźwig dla osób z niepełnosprawnością. Teraz dobudowano jeszcze schody, które wyglądają no, bardzo nieestetycznie. Wszystkie materiały z różnej nomen omen parafii. Zwróćcie również uwagę na tę tablicę. To jest akurat tablica informująca o realizacji inwestycji ze środków budżetu państwa. Inwestycje realizowane w Poznaniu ze środków unijnych mają podobne tablice. Tylko że na przykład w instrukcji dla tablic unijnych jest fajny zapis, który mówi o tym, że tablice nie mogą zakłócać ładu przestrzennego. Zwróćcie także uwagę na sposób wykonania tego, na te nóżki, które sprawiają wrażenie, jakby miały się zaraz wywrócić. Tu na przykład nie ma jednej śruby, jakieś odblaski porobione na słupkach. No i ta rdza na całkiem, no chyba wydaje się, że nowych elementach. Więc to wszystko skłania mnie do tezy, że rzeczywiście to zostało wybudowane tymczasowo, no ale znając Poznań, to trzeba to zweryfikować.